Witajcie, drodzy widzowie. W polskiej polityce od lat jedno pozostaje niezmienne. Im większy kryzys, tym bardziej liczą się nie fakty, lecz narracja. Afera związana z wystąpieniem Marcina Bosackiego w Radzie Bezpieczeństwa O N Z i kompromitującym błędem dotyczącym rzekomego rosyjskiego drona, który miał spaść na dom w Wyrykach, jest tego najlepszym dowodem. To wydarzenie stało się katalizatorem dla politycznej rozgrywki, której stawką jest nie tylko stanowisko Radosława Sikorskiego, ale także przyszłość samego Donalda Tuska jako premiera. Historia zaczęła się od pozornie spektakularnego sukcesu dyplomatycznego. Polska po raz pierwszy w historii zwołała nadzwyczajne posiedzenie Rady Bezpieczeństwa O N Z. Powód? Rzekomy atak rosyjskiego drona na dom w Polsce. Wystąpienie Bosackiego miało być mocnym sygnałem dla świata, że Moskwa przekracza kolejne czerwone linie, zagrażając bezpośrednio państwu NATO. Problem w tym, że szybko okazało się, iż cały fundament tej narracji runął niczym domek z kart. Dziennikarze Rzeczpospolitej ujawnili, że zniszczenia w Wyrykach nie były skutkiem rosyjskiego drona, lecz polskiej rakiety wystrzelonej z F szesnaście. Rakieta miała uszkodzony system naprowadzania i zapalnik, dlatego nie wywołała katastrofy, a jedynie częściowo zniszczyła budynek mieszkalny. Informację tę potwierdził sam minister Tomasz Siemoniak. Prokuratura również przyznała, że w incydencie nie brał udziału dron. W ten sposób Polska, zamiast umocnić swoją pozycję na forum O N Z, stała się bohaterem jednej z największych kompromitacji dyplomatycznych ostatnich dekad. I to właśnie pod nosem Radosława Sikorskiego, szefa M S Z, który w tym czasie wybrał się na Ukrainę, pozostawiając Bosackiego samemu sobie. Wizerunkowy dramat rządu. Kłamstwa, czy też, jak próbują to nazywać politycy, niedomówienia, szybko obróciły się przeciwko rządowi. Nawet media tradycyjnie sprzyjające gabinetowi Tuska zaczęły wytykać błędy. A że Sikorski od miesięcy był krytykowany za infantylne wystąpienia, dziwaczne filmiki z podróży zagranicznych czy publiczne przepychanki z prezydentem, cała sprawa stała się idealnym pretekstem, by pozbyć się go z rządu. Pojawiło się pytanie, czy Tusk naprawdę kieruje się troską o państwo, czy raczej własnym interesem? Bo jeśli przeanalizujemy sondaże, odpowiedź staje się dość oczywista. Gdy spadają drony, rosną sondaże. Przed incydentem w Wyrykach sytuacja rządu wyglądała fatalnie. Ponad pięćdziesiąt pięć procent Polaków negatywnie oceniało pracę gabinetu Tuska, a poparcie pozytywne balansowało w okolicach dwudziestu trzech procent.
Jednak seria rosyjskich ataków dronowych i rakietowych nagle zmieniła nastroje społeczne. Według ogólnopolskiej grupy badawczej, po tygodniu wzmożonego zagrożenia odsetek negatywnych ocen spadł o pięć procent, a pozytywnych wzrósł o niemal tyle samo. Wniosek? Strach działa mobilizująco, a poczucie zagrożenia jednoczy społeczeństwo wokół rządu. Dla Tuska, który politykę buduje wyłącznie na osobistym interesie i sondażach, to sygnał niezwykle ważny. Jeśli zewnętrzny kryzys potrafi odwrócić uwagę od problemów gospodarczych, rosnącego bezrobocia i inflacji, to warto go podtrzymywać. Sikorski jako kozioł ofiarny. Problem w tym, że żadna narracja nie utrzyma się długo, jeśli towarzyszą jej kompromitujące błędy. Dlatego Tusk musi znaleźć winnego. Wybór pada na Sikorskiego, człowieka, który z potencjalnego kandydata na premiera stał się obiektem kpin i memów. Z punktu widzenia Tuska, usunięcie Sikorskiego rozwiązuje kilka problemów naraz. Po pierwsze, odsuwa od siebie odpowiedzialność za wpadkę w O N Z. Po drugie, osłabia skrzydło partyjne skupione wokół Romana Giertycha, które coraz śmielej wspierało Sikorskiego. Po trzecie, otwiera możliwość spektakularnego ruchu personalnego, na przykład powierzenia M S Z Rafałowi Trzaskowskiemu. Trzaskowski kontra Nawrocki, nowa oś konfliktu? Scenariusz, w którym Trzaskowski zostaje ministrem spraw zagranicznych, wydaje się kuszący dla Platformy Obywatelskiej. Dlaczego? Bo prezydent Karol Nawrocki w pierwszych tygodniach urzędowania zdominował politykę zagraniczną, nie oglądając się na rząd. Gdyby jego dawny rywal z kampanii prezydenckiej objął M S Z, równowaga polityczna mogłaby zostać przywrócona. Dla wyborców Koalicji Obywatelskiej byłby to pozytywny impuls, a dla samego Tuska szansa, by zyskać lojalnego sojusznika i odsunąć w cień polityka, który od miesięcy sygnalizował gotowość do zastąpienia go na stanowisku premiera. Publiczny blamaż nie tylko problem Sikorskiego. Nie da się ukryć, że kompromitacja na forum O N Z odbiła się szerokim echem nie tylko w kraju, ale także za granicą. Polska, która przez lata budowała wizerunek państwa odpowiedzialnego, świadomego zagrożeń ze wschodu i zdolnego do ich artykułowania na forum międzynarodowym, nagle została przedstawiona jako kraj, który nie panuje nad własną narracją. To ogromny problem dla całego państwa. W świecie dyplomacji liczy się bowiem nie tylko treść komunikatów, ale także wiarygodność ich autora.
Jeśli raz okaże się, że rząd opiera się na błędnych informacjach, w przyszłości trudno będzie przekonać partnerów międzynarodowych do powagi kolejnych ostrzeżeń. W ten sposób incydent w Wyrykach może mieć konsekwencje znacznie wykraczające poza wewnętrzną rywalizację Tuska i Sikorskiego. Sikorski – polityk uwikłany we własny wizerunek. Radosław Sikorski to postać od lat polaryzująca opinię publiczną. Z jednej strony były marszałek Sejmu, były minister obrony i dyplomata, który na Zachodzie cieszy się opinią polityka kompetentnego i dobrze osadzonego w międzynarodowych elitach. Z drugiej, w Polsce coraz częściej widziany jako bohater internetowych memów, autor niezręcznych nagrań i wypowiedzi, które zamiast podnosić prestiż, stają się powodem do drwin. To właśnie te wizerunkowe potknięcia, filmiki nagrywane pod amerykańskimi instytucjami czy niepoważne instrukcje dla prezydenta sprawiają, że w oczach opinii publicznej Sikorski przestaje być politykiem poważnym. A w polityce, gdzie liczy się wiarygodność, taki obraz może być śmiertelnym zagrożeniem dla kariery. Tusk, mistrz politycznych kalkulacji. Donald Tusk nie jest politykiem, który podejmuje decyzje pod wpływem emocji. Jego styl od lat polega na chłodnym kalkulowaniu ryzyka i szans. Jeśli dziś mówi się, że planuje dymisję Sikorskiego, nie wynika to wyłącznie z błędów szefa M S Z. To raczej element większej strategii, w której Tusk jak zawsze gra przede wszystkim o własne przetrwanie. Premier wie, że utrata kontroli nad narracją w sprawach bezpieczeństwa narodowego jest dla rządu zabójcza. Wie też, że jego pozycja w partii nie jest tak silna, jak jeszcze kilka miesięcy temu. Dlatego dymisja Sikorskiego może stać się narzędziem do odbudowania autorytetu. Sygnałem, że w kluczowych sprawach potrafi być stanowczy. Trzaskowski na horyzoncie. W tle tej rozgrywki pojawia się postać Rafała Trzaskowskiego. Prezydent Warszawy od dawna uchodzi za naturalnego następcę Tuska, a jego popularność wśród wyborców Koalicji Obywatelskiej pozostaje wysoka. Obsadzając go na stanowisku szefa M S Z, Tusk mógłby zyskać lojalnego współpracownika i jednocześnie skutecznie zneutralizować zagrożenie ze strony prezydenta Nawrockiego. Co więcej, Trzaskowski, jako były kandydat na prezydenta Polski, ma potencjał, by w oczach opinii międzynarodowej reprezentować kraj z większą powagą niż Sikorski, którego reputacja ostatnio legła w gruzach.
Takie posunięcie mogłoby też odświeżyć wizerunek całego rządu, pokazując, że Koalicja Obywatelska potrafi wyciągać wnioski z błędów. Gra o władzę, dwa możliwe scenariusze. Cała sytuacja sprowadza się do dwóch głównych scenariuszy. Pierwszy scenariusz. Tusk doprowadza do dymisji Sikorskiego, powołuje Trzaskowskiego lub innego polityka na stanowisko ministra i przejmuje inicjatywę. W tym przypadku premier wygrywa nie tylko z Sikorskim, ale także ze swoimi krytykami wewnątrz partii. W krótkiej perspektywie zyskuje na sile, a rząd odzyskuje część utraconego wizerunku. Drugi scenariusz. Sikorski, wspierany przez partyjne zaplecze i sojuszników, utrzymuje stanowisko. Tusk okazuje się zbyt słaby, by przeprowadzić swoją wolę. To byłby punkt zwrotny. Dowód, że pozycja premiera w Platformie drastycznie osłabła. Wówczas wcale nie jest wykluczone, że to właśnie Sikorski w przyszłości spróbuje sięgnąć po fotel szefa rządu. Społeczeństwo między strachem a irytacją. Warto przy tym pamiętać, że opinia publiczna nie zawsze reaguje zgodnie z oczekiwaniami polityków. O ile początkowo strach przed rosyjskim zagrożeniem zwiększył notowania rządu, o tyle kolejne kompromitacje i brak jasnych komunikatów mogą budzić rosnącą irytację. Polacy oczekują od rządu powagi, przejrzystości i skuteczności. Afera w Wyrykach pokazała coś zupełnie odwrotnego. Chaos, dezinformację i próbę budowania narracji na fałszywych przesłankach. To ryzykowna gra, której skutki mogą być opłakane, zarówno dla samego Tuska, jak i dla całej koalicji rządzącej. Symboliczna bitwa o przyszłość. Dlatego spór o przyszłość Radosława Sikorskiego to coś więcej niż tylko walka o jedno ministerstwo. To test siły Tuska, sprawdzian dla całego rządu i symboliczna bitwa o to, jak ma wyglądać polska polityka w najbliższych latach. Czy będzie to polityka budowana na strachu i sondażach, w której najważniejsze są doraźne kalkulacje? Czy może polityka odpowiedzialna, zdolna do przyznania się do błędów i wyciągnięcia wniosków? Na razie nic nie wskazuje, by rząd był gotów na ten drugi model. Dlatego pytanie nie brzmi, czy Sikorski zostanie poświęcony, lecz kiedy i w jaki sposób. Historia incydentów w Wyrykach pokazuje, jak łatwo w polskiej polityce kwestie bezpieczeństwa narodowego stają się narzędziem walki o władzę. Zamiast rzetelnej debaty mamy propagandę. Zamiast odpowiedzialności poszukiwanie kozła ofiarnego.
Donald Tusk, stając przed decyzją o dymisji Sikorskiego, kieruje się nie troską o państwo, lecz chłodną kalkulacją polityczną. A los samego ministra zależy dziś nie tyle od jego błędów, ile od tego, jak premier oceni swoje szanse w partyjnej rozgrywce. Niezależnie od tego, kto w tej walce wygra, jedno jest pewne: Polska jako państwo poniosła już poważne straty wizerunkowe. Bo o ile memy i żarty można szybko zapomnieć, o tyle utrata wiarygodności na forum międzynarodowym to rana, która będzie się goić przez lata. Czy Tusk wyciągnie z tego lekcję? Czy Sikorski przetrwa polityczną burzę? A może to Trzaskowski okaże się wielkim wygranym tej rozgrywki? Na odpowiedzi nie trzeba będzie długo czekać, bo w polskiej polityce, tak jak w życiu, prawda zawsze prędzej czy później wychodzi na jaw, a wraz z nią konsekwencje, których nikt już nie będzie w stanie odwrócić. A co wy o tym sądzicie? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach, a także, drodzy widzowie, pilna wiadomość. PiS idzie do prokuratury w sprawie Donalda Tuska i Adama Bodnara. Jeśli jeszcze o tym nie słyszeliście, zostawiam dla was szczegółowe informacje w komentarzach pod filmem. Koniecznie zapoznajcie się.